Dobra, jesteśmy na kolejnej budowie. Tutaj byliśmy jeden dzień, żeby zrobić sobie tylko pierwszą warstwę. Mamy już zdjęcia od inwestora. Mieliśmy fajny garaż ogólnie. Zaraz postaram się pokazać, co z niego zostało po tej wichurze i jakie firma ogólnie kotwy użyła do zakotwienia tego garażu. Rozpierdzieliło nam trochę, widziałem na zdjęciach pierwszą warstwę. No nawet nie trochę, bo widzę, że tam plastpapa jest pozwijana, także no będzie trzeba prawdopodobnie tamtą całą stronę wywalić i zrobić po prostu jeszcze raz. A przygotowaliśmy sobie pierwszą warstwę, żeby tak jak dzisiaj przyjechać, rozrobić kleju. Co prawda pogoda taka sobie jest, ale jeszcze dzisiaj 10 razy słońce będzie świeciło, więc ja się tym w ogóle nie przejmuję. Tak więc no, narobiło nam się trochę roboty, także nie zaczynamy dzisiaj od pierwszej warstwy, znaczy od kleju, tylko raczej zaczynamy od zaprawy. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam się w ogóle stało. Co, rozpierdzielona tamta strona, nie? Nie? To dlaczego, popatrz, plastpapa jest aż podwinięta tutaj? Cały narożnik chyba się przesunął. Czekaj, czekaj, otworzę. Gdzie ten garaż jest? Widzisz go gdzieś? Zabrali już. No ale popatrz, tam stoi taka, kurde, taki blaszak. Także mieliśmy fajne, jak się uda wrzucić, to pokażę wam zdjęcia. Właściciel, inwestor zajmuje się ogólnie meblami. Zrobił nam taki socjal fajny. Mieliśmy mebelki poustawiane, żebyśmy mogli sobie spokojnie zjeść śniadanko. Aha, tylko ten narożnik widzę będzie rozpierdzielony, czyli ten garaż po prostu był w tym miejscu i poleciał prawdopodobnie tam. Już widzę, ponaprawiane są ogrodzenie i tak dalej, bo widziałem na tych zdjęciach, że nie wyglądało to fajnie. A ten blaszak gdzieś był 60 metrów w polu, ale na zdjęciach widziałem tam te budynki, więc raczej on poleciał, przeleciał tutaj po prostu tędy i poleciał w kierunku tamtych dwóch budynków. W każdym bądź razie zobaczcie, jakie tutaj kotwy były zastosowane do tego. Takie plastikowe kotewki w chudziaka B15. No może gdyby było to jakieś B25, to by To by to wytrzymało. No ja zawsze na płytę leję B25. Tutaj poprzednia firma robiła ten stan zerowy tego budynku i tamtego. My będziemy stawiać dalszą część. Tak więc no troszeczkę według mnie ten chudziak no jest dosyć słaby, no ale taki też był w projekcie, więc inwestor na taki się zdecydował, a przy tych temperaturach wiadomo, że to nie schnie tak jak schnąć powinno. W każdym razie po 2 tygodniach przyszła wichura i garaż, który był zamontowany, praktycznie po 2, po 3 dniach, no jak widzicie, jego już tutaj nie ma. Dobra, teraz jeszcze zobaczę. I to tych kotew też za dużo nie było. Życie. Dobra, tutaj jest ok, ten narożnik też jest ok. Tutaj na szczęście nic się nie stało. Tu mamy poprzyciskane, żeby właśnie nie podwiało nigdzie i jak widać to wszystko. Ja tu mam cały, o, od tego miejsca widzę, jest wszystko rozwalone. Cały ten narożnik. Zaraz zobaczymy, czy uda nam się to ściągnąć. Czy po prostu, czy będziemy rozrabiać zaprawę, czy po prostu ustawimy to w tym samym miejscu na klej, bo jest i taka opcja, a po prostu jeżeli będzie nam z milimetr więcej, nawet przez to, że nałożę kleju, to no zaraz zresztą zobaczę, jak to zrobię, to już sobie ogarnę. Nie wiem, jakim cudem jeszcze tutaj bloczek został wypierdzielony. Tutaj również. No mamy, no troszeczkę czasu jesteśmy w plecy. Życie. Oderwało go, ale to dobrze, znaczy dobrze. Te dwa wylatują na pewno. Takich uszczerbionych nie zostawimy tutaj. Że pójdą gdzieś na docinki. Szczerze mówiąc, to dobrze, że tylko pierwsza warstwa była wymurowana, a nie więcej. Bo gdyby była cała ściana, to poleciałaby cała ściana. Dobra, to też do wywalenia. A nie, tutaj nie. Tu jest ok, bo tu było tylko przyciśnięte, żeby papy nie podwiało, bo tu już będzie 3-metrowa brama garażowa, tak więc te będą do wymiany i cały ten narożnik. Dobra, idę się ubrać. Kurczę, co to jest? Jakaś folia? Trzeba to też pozwijać. No masakra.
To już nigdzie nie zahaczyło, wszystko jest w porządku. A ten garaż, no tak mi się wydaje, że gdzieś... A jest, leży garaż. Jest garaż. Co zostało z pięknego blaszaka. No, pytałem przez telefon, czy dałoby radę go jakoś tam może poskładać, pospawać albo coś. Ale chyba, zobaczcie, taka konstrukcja, cieniutka blaszka, taki garaż 3000 kosztuje. No sam materiał na ten garaż to są jakieś groszowe sprawy. Nawet nie są to kątowniki jakieś tam. No ile, trójeczka, może cieniusieńka, troszkę mocniejszy od puszki od piwa, tak więc niezły żagiel. I tyle zostało naszego garażu, więc na razie będziemy działać pod chmurką kotwy. No niestety wichura w ciągu kilku sekund potrafi zabrać człowiekowi cały dorobek życia. O, tutaj widać, że były cełówka wygięta, zawiasy, czyli część, to nawet chyba jak drzwi były na 100%, tak. Drzwi można by powiedzieć, że zachowały się w 50%. Dobra, bierzemy się za swoją robotę. Chciałem wam tylko pokazać. O, tam widzę jeszcze kawałek garażu leży za płotem. Też drzwi. To powiem szczerze, że tu mieli szczęście ci sąsiedzi, że mają okna. Bo tu niedużo brakowało, być może nawet to po płocie poszło. I ten płot uratował te okienka. Dobra, idziemy zobaczyć, co z tym się dzieje. Oczywiście nie będę pokazywał całych prac. Teraz raczej postaram się po kawałku, po kawałku nagrywać z jakichś tam budów różne rzeczy. Może na koniec tygodnia poskładam to wszystko i wrzucę dla was jakiś filmik. Ty widziałeś, Krzysiek? Tam jeszcze drzwi w środku leżą, a ten garaż tam leży.
Pogniotło w chuj, co?
No to zobacz sobie.
No widziałem.
A gdyby nie, patrz, to jest płot rozpieprzony. Widzisz?
Ten garaż może pofrunął tu, kur.
No on tu leciał, dlatego nam zahaczył tamten narożnik. Tutaj, bo zobacz, jeszcze te dwa bloczki teraz wywaliłem. Tu przeleciał. Patrz, poszedł tutaj w ten płot. I to wiesz, jak to wygląda? Zobacz, od której strony ten płot jest wygięty. To wygląda, jakby on by tu górą przeleciał. Wiesz?
Zahaczyło ten płot i poleciał tam.
Zahaczył o ten płot. Chociaż nie, czekaj, bardziej tu chyba leciał, nie?
No ale
Tak, bo słupek, zobacz, jak jest słupek wygięty, patrz.
taką siatkę pognij, to kurwa.
Patrz, tu pierdzielnął o ten słupek, zobacz, gdzie on by poszedł, w te budynki tam.
Chłopu by pierdolnął w to okno, to już kurwa.
No mówię właśnie, albo ten, albo tamten prawdopodobnie dostał.
To weź młota i napierdalaj, żeby tą rurę zgiąć, nie?
Ta, <laughs> to zabetonowo. Patrz, i on tutaj się odbił, te drzwi poleciały jedno w tamtą stronę, a garaż poszedł po płocie równo.
I tylko szedłem tam.
Bo jaka to siła musiała być. Czy to mogło kogoś zabić?
No kurwa, taki słup zgiął człowieka to by porwało razem z tym garażem.
Ja pierdzielę. To naprawdę, tak jak mówił, że dobrze, że się nikomu kurde nic nie stało. Tam parę bloczków to sobie przemurujemy i...
Armagedon.
Armagedon. No tak kiedyś nie było, teraz to mamy kurde standardowo raz w miesiącu chyba taką wichurę. Co, betoniarkę też porwało? No chyba, no zobacz, pa jak daleko tam była. Jezu, całe szczęście nam betoniarki nie rozwaliło, ty. Trzeba byłoby biznes chyba zawinąć. <laughs> Czekaj, na razie nie kręć. Trzeba coś najpierw porost tego wywadzić, zobaczyć co tam się da zrobić. Dobra, poszło. Co my tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery warstwy. Przejdę się może dookoła. To tak na spokojnie, w dwie osoby, mając już pierwszą warstwę, gdzie właściwie musieliśmy poprawiać to, co nam wichura rozwaliła. Tak to wygląda. Ogólnie jest budynek 7 metrów na 14,35. Tutaj zostawione miejsce na trzpienie, czyli dwa trzpienia. To będzie budynek gospodarczy z prostym dachem dwuspadowym. Wejście tutaj, no tak można powiedzieć, na cztery warstwy. Udało nam się dookoła przejechać. Dokładnie, równiutko, bez pośpiechu. Tutaj brama garażowa. Tak więc spadamy. Właściwie tam po niecałych chyba 8 godzinach pracy. Zawijamy się, jutro lejemy ławy fundamentowe na drugiej budowie. Zresztą myślę, że też będziemy nagrywać, więc coś tam się pokaże. A z tej inwestycji również takie będę nagrywał krótkie filmiki, ewentualnie jakiś tam prac, jak postępują. Na samym końcu postaram się to poskładać, żeby coś z tego wyszło. Dobra.
Zawijamy się na chatę. Ytong ogólnie, jeszcze słówko może o tym ytongu. Tolerancja plus minus 1 mm, 1 mm, ale już widzę z doświadczenia. A z ytongiem już no dawno, dawno, raczej robimy przede wszystkim z H plus H. Ytong no niestety na 20 wysoki, tylko na długości i na płaszczyźnie plus minus 1 mm. Także można powiedzieć, że jeden z równiejszych materiałów. Jeżeli chodzi o długość, niecałe 60 cm, bo brakuje 1 mm. To jest 600, widać to już przy cięciu, widać przy szlifowaniu, że jest to już dużo twardszy materiał niż 500. No i tyle. Szerokość oczywiście 24. A to z tej strony też mamy dwa trzpienie, czyli ogólnie na taki budynek 4 trzpienia, tylko jeden tu przy bramie garażowej, dwa na tamtej ścianie, gdzie w ogóle nie będzie okien. Też muszę zobaczyć, na jakiej wysokości okienka będą i trzeba będzie sobie to za chwilę rozrysować. Dobra, kończymy. To by było na tyle.
Striped walls above the stairs, yeah. Floor creaks beneath my feet. You're sleeping, I don't care, yeah. Your dreams will end.